Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z odbioru nagród za FUT Champions. Tylko 51 punktów wbite, bo jakoś nie miałem ciśnienia, żeby grać więcej. I tak nie ma fajnego Team of the Week, więc nawet nie ma co przedłużać. No, pierwsze gówno, drugie też, ale trzecie coś może Mane chociaż na ławkę wejdzie. Ja chyba tak elfiku już, dobra, Vela. Wielkie gówno. Trzeci pik, ostatni. O, Callum Wilson, ale bez historii to nawet szkoda, szkoda szczępić ryja, może paczki coś oddadzą, chociaż i tak nic nie ma w paczkach, ale jak mamy coś trafić, to trafi się i nawet w takiej paczce jak złota paczka za 5000. Dobra, dupa, nie ma ekranów, nie ma co przedłużać. To będzie szybki film. Mandy, o, żeton draftu, no to dobra, to ta paczuszka całkiem przyjemna, no to żeton draftu odda, mam nadzieję, tak myślę, ale chyba nie. Będzie drafcik grany, druga paczuszka, dobra, gówno to też, może tutaj też żetonik draftu? Może, nie, tutaj gówno. Trzecia paczuszka, mała złota paczka piłkarzy. Nawet do góry nie idą, kurwa, te jebane reflektory pierdolone. O, Adams. Trafiłem jego one to watcha gwarantowanego na początku FIFA, źle, źle, źle mi się ten zawodnik kojarzy. Jakoś upgrade'u nie dostanie, bo Leeds gra chujowo, więc... Dobra, tu też dupa. Tragedia to jest. Po co człowiek w to gra, jak i tak w tych paczkach nic nie trafia? To jest masakra normalnie. Dobra, paczkę z informami to nawet nie otwieram, bo nie ma po co. Sobie ją zostawię na lepsze Team of the Week. Też nawet ekranów nie ma. Tragedia. Co to są za paczki chujowe, no. Jakieś oszukane, podjebane. Nagrywa się, nagrywa, bo się okazało, że się nie nagrywa i dupa. Chociaż w sumie i tak by nie było żadnej... A kurwa, poszło do góry, a przewinąłem. Ale Pellegrini tylko, dobra to. To nic ciekawego. To nic ciekawego. Przydałby się jakaś ikona, o, to by było coś pięknego. Czekajcie, jakie to są paczki. Mega sraczka rzadkich kart. Dobra, idziemy po kolei. I tak nic nie trafimy, to nie ma co. O kurwa, Czech Souček pewnie. Tak strzelam, że to będzie Tomek? Nie, znowu Barack. Dobrze, że nie Barack Obama. Kurwa, no masakra. Mieszana paczka rzadkich piłkarzy. Odda, nie odda, odda, nie odda. No kurwa, tragedia, na tyle paczek tylko jedne ekrany. Uuu, dramat. Znowu Barak, kurwa, trzeci raz z rzędu Barak. Co, czwarta paczka znowu Barak, żeby przez przypadek paczki z Team of the Weekend nie otworzył, bo to będzie nieciekawe. O, idzie do góry. Belgia, LS, Eden Hazard. Dobra, 84, superancko, bardzo fajna karta. Do pierwszego składu jak znalazł. Będzie chłop grany. Dobra, Pineda, wypierdalaj. Nie potrzebujemy cię w naszym klubie.
Mała złota paczka piłkarzy Prime. Odda, nie odda. Idzie do góry, idzie do góry. Dobra, chociaż jakieś ekrany. Kto to będzie? Soler czy Fabian? Fabian. Dobra, nic. Mogliby dać w PSG jakiegoś Francuza na ataku na przykład. To by było całkiem sympatyczne. Albo jakiegoś Brazylijczyka z przodu. A nie takie gówno. Złota paczuszka rzadkich kart. Co nam da? O, coś do góry. Maroko, bramkarz Bono. Bono, Bono. O, Bono albo nie Bono. O, ale 4000 monet to jest spoko. No. To się przyda zawsze. Na wodę akurat klub potrzebuje pieniądze, bo nie ma, musi wodę kupić, bo wszystko wypili chłopaki. Finlandia to Hradecki, to wiadomo, to nawet nie ma co. Dramat, dramat, jeden wielki dramat. Najlepszy traf to był żeton draftu, kurwa, no i to w pierwszej paczce, no za 5000. No ale może tutaj, dobra, mega sraczka rzadkich kart na początku, za 55 tysięcy. Dobra, tu już coś lepiej. Portugalia, SP, Bruno Fernandes, nie, Bernardo Silva, no dobra, 8-8, spoko. Okej, nie ma co narzekać, walkoucik w końcu. On jest coś warty w ogóle? No, jakieś kurwa 26 tysięcy. Jakiś style gry. Dobra, aha, lista transferowa już pełna. To quicksellujemy, bo to i tak batony są, oni się nie przydają, nie przydadzą do niczego. Paczka rzadkich zawodników. Cyk, pyk. Drugi walkout z rzędu? Chyba nie, chyba tylko ekrany. Brazylia, napastnik, Gabriel Jesus. No spoko. Sympatyczny napastnik. No ale co z tego, ja mam całą listę zajebaną. Dobra, barak wypierdalaj, bo ciebie ci tam już... Hatebur, tego też wyjebiemy. 8-2, 8-3 se zostawimy tylko. A reszta Quixel. Myślę, że całkiem rozsądna decyzja. Dobra, ostatnia paczuszka. Paczka Ultimate, ikonę dajcie. No chuj, ale chyba jest walkout. Niemcy Kimmich, nie. To ten drugi Kimmich, Müller. Kimmich z przodu. Coś jeszcze może? Uuu, Tomori. Tomori jeszcze coś kosztuje. 30 parę tysięcy. Kunde. Kunde też. Pedri. W ogóle czemu oni mają 8-4? Pedri ma 8-5, jest dalej. Co jest? Robertson jeszcze 8-7. No dobra, no tragedii nie ma. Coś z tego wyciągniemy. Szkoda, że to nie ten inny Brazylijczyk z Realu. No ale cóż, wy możecie zostawić łapkę w górę i jeszcze dzisiaj będzie Outlast. Na razie.